Today on World of Hurt.
Dziś w programie.
I'm not buying that. Come on.
Nie kupuję tego.
You gotta be prepared to take that risk.
Zaryzykuj.
Hustle, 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 hustle. Come on, Carlo.
Odwagi, królewno. To sport dla twardzieli.
You know, it's tough business. Toughen up.
Mam ochotę mu przywalić.
My name is Lance Storm, and this is my world.
Nazywam się Lance Storm. Witajcie w moim świecie.
People come from all over the globe to learn from me.
W mojej akademii trenują zawodnicy z całego świata.
These ten prospects have come to Storm Wrestling Academy for an advanced training course.
Dziesięcioro amatorów uczestniczy w kursie dla zaawansowanych.
They will be pushed to the breaking point.
Dostają niezły wycisk.
They will learn what it takes.
Wiele się nauczą.
They will perform in front of a live audience.
Na koniec wystąpią przed publicznością.
And they will find out if I think they have what it takes or if they are wasting their time.
A ja ocenię, czy nadają się na zawodowców.
If they survive my training, they will be the best of the best.
Jeżeli ukończą akademię, dołączą do grona najlepszych.
But until then, they belong to me.
Na razie jednak należą do mnie. Akademia Wrestlingu, odcinek trzeci. Z impetem.
Aggression is a key element of a pro wrestling match.
Agresja odgrywa w zapasach istotną rolę.
If the crowd doesn't perceive or feel the threat of real violence, it's impossible to hook them emotionally and capture the imagination of the audience.
Jeśli widzowie nie poczują, że zawodnicy naprawdę ze sobą walczą, nie wciągną się i nie będą się dobrze bawili.
You've got to quit worrying about hurting anybody and just get in there and do it and feel it.
Nie możemy bać się, że zrobimy krzywdę partnerowi.
Aggression is the real difference maker between someone who makes it and someone that doesn't.
O tym, czy pojedynek się spodoba, decyduje autentyzm starcia.
Lance's students have one goal in mind: to become the very best.
Uczniowie Lance'a chcą być najlepsi.
Wrestling ability alone will not be enough to punch their ticket to fame and fortune.
Ale same umiejętności zapaśnicze nie wystarczą, by zdobyć sławę i pieniądze.
Carlo, by far the smallest student, will have to master the art of aggression to match the size and strength of his peers.
Carlo jest najniższy. Niedostatek siły i masy ciała może zrekompensować tylko agresywnym stylem walki.
My name's Carlo Cannon, and look, I'm just here to become the best wrestler I can be, really.
Nazywam się Carl Cannon. Zgłosiłem się tu, bo chcę być dobrym zapaśnikiem.
You know, I was five and I saw it on T V, and all I want to do is wrestle.
Od dziecka marzyłem o karierze w tym sporcie.
Well, there's no secret I'm the shortest guy out there.
Jestem najniższy w grupie.
I'm small, and I've always been told growing up that you're too small, you're not gonna make it, you're tiny, you know, you're not, you just be a manager or a referee, ridiculous stuff like that.
Całe życie słyszę, że niscy zawodnicy nie mają szans na ringu. Przy moim wzroście powinienem zostać sędzią albo menadżerem, ale mnie to nie interesuje.
So if you look at the boys out there, they're all pretty big and they're all pretty tall.
Niestety przeciwnicy mają nade mną przewagę wzrostu.
Um, and that's what worries me a bit. Hey. What's up, T? Hey, hey. Gotcha. Gotcha.
What's up, man? How's it going?
How you doing, man? How you going?
It's been a while.
It is.
Carlo, I went training with four years ago, so we're pretty tight now.
Znam Carla od czterech lat.
We're, we spent a lot of time together.
Przyjaźnimy się.
I went over to Australia and lived with him for a while.
Przez jakiś czas mieszkałem u niego w Australii.
Right, Sesh.
Chodź tu, będziesz asekurował.
I've known Carlo for probably close to four years.
Poznaliśmy się cztery lata temu.
Buddy, huh?
Good man.
Teach you how to get some muscles.
Popracujemy nad twoją muskulaturą. Będę wyglądał jak ty.
Ah.
You're such a cutie.
Ah.
Thing is, he's uh, everyone's best friend.
Carlo kumpluje się ze wszystkimi.
You walk around and, and love this guy and love that guy and love every guy.
Wszędzie ma znajomych. Wszyscy go lubią.
So because of that, everyone loves him. I don't mind giving him a little bit of you know, you know, ribbing him a little bit.
Utrę mu nosa i trochę go utemperuję. Niech nie myśli, że jest taki wspaniały.
Just, you know, bring him down a notch, you know, so everyone can see that, you know, he's not the best, nicest guy in the world.
Bywa naprawdę wkurzający.
You know, he, he's, he's a little bit of a bitch at times. Get, get under, get under, get under.
Come on.
Złap od spodu.
Ho, ho, ho. Buddy, you gotta be there for the spot,
Uważaj.
Such a dick nighter.
you know? Hey, hey, hey.
Dylan, just to be a smartass, make me look like an idiot in front of everyone.
Zachował się jak dupek. Chciał mnie ośmieszyć na oczach grupy.
That's him. Hey, how you doing? I haven't seen you in ages.
I know.
Some people never change.
Carlo and I were actually friends for a number of years um, back in Australia.
Chodziliśmy ze sobą przez kilka lat w Australii.
We met actually through wrestling shows that we were both booked on the same show.
Poznaliśmy się na gali, w której oboje uczestniczyliśmy.
You're gonna get beat on a lot in this business.
Nieraz solidnie oberwiecie.
You've gotta show that you can take a beating and fire back.
Musicie wytrzymać lanie i na nie odpowiedzieć.
Doesn't matter how big you are or how small you are, this is where you overcome. Remember that it's not the size of the dog in the fight, it's the size of the fight in the dog.
Nieważne, ile macie wzrostu i jak bardzo jesteście napakowani.
All right, we're gonna work on your aggression and staying strong.
Dziś popracujemy nad agresją i wytrzymałością.
So I need two people in. There you go. There you go. Come on, get out of the corner.
Wyjdź z narożnika.
There you go. That's what I like to see. Come on.
O to chodzi.
Nice, nice.
In the aggression drill, goons must convincingly portray one partner dominating the other.
Zapaśnicy powinni przekonać widzów, że jeden z nich zdominował przeciwnika.
Perfect. That's what we need right there. That's what we need.
Doskonale.
Ben English outweighs Carlo by seventy-four pounds.
Ben English jest cięższy od Carla o trzydzieści kilo.
Aggression will be the only way Carlo can throw around.
Mniejszy mężczyzna może wygrać wyłącznie dzięki agresji.
What's that shit? Come on.
Co to ma być?
Make it count. Everything you got.
Bądź bardziej autentyczny.
You gotta be big. You gotta be big.
Daj z siebie wszystko.
Okay, hold up.
Stop.
You just got beat up. You got hit, what, six, seven times?
Znowu dostałeś. Oberwałeś sześć razy z rzędu.
I think people are appreciating that the pain you're feeling, but if you've ever been in a real fight, you get hit six, seven, eight times in a row, you've lost the fight.
Publiczność na pewno doceni twoją wytrwałość, ale w prawdziwej walce byłoby już po wszystkim.
You've gotta show them that you've got a little bit more. Gotta show a little bit of resistance.
Pokaż, że nie jesteś workiem bokserskim. Atakuj.
It's that I'm getting killed, but I'm not gonna take it anymore.
Nie pozwól sobą pomiatać.
All right? Suck it up, come on.
Przyłóż się.
Come on, guys, I'm not feeling it.
Nie kupuję tego.
I'm not buying that, come on.
Nie jesteście wiarygodni.
All right, hang on. Okay. Don't die so big.
Nie poddawaj się.
Try to defy it. No matter how much it hurts, try to defy it.
Pokonaj ból.
I don't want you just trying to be Superman.
Nie zgrywaj Supermana, ale nie bądź też mięczakiem.
But again, I don't want you being Lois Lane either. Have you ever been bullied as a kid?
Dostawałeś lanie w dzieciństwie?
You ever been bullied at the age you are now?
A kiedy dorosłeś?
Lance demonstrates the level of aggression in
Like it?
Lance pokazuje zawodnikom, jakiego poziomu agresji oczekuje.
a performance that Carlo will need to achieve.
Somebody's like, screw you, you piece of shit.
Lubisz, jak cię poniżają?
Huh? Do you like getting shoved around? You like getting shoved around? Well, do something about it.
To zrób coś z tym.
Do something about it.
Nobody likes being bullied.
Nikt nie lubi, jak go biją.
You've got to give them that chance.
Pokaż, że ty też nie.
Bring it.
Nie daj sobą pomiatać.
Nobody likes being bullied.
Good stuff, princess.
Co jest, księżniczko?
You shut up.
Zamknij się.
Just turn around, man.
I started talking and I think he took, took things the wrong way.
Zażartowałem, a on wziął to do siebie.
You know, he got a bit, you know, like a cat all mm, up and <laughs> I was like, whoa, relax, buddy.
Od razu na mnie naskoczył. Tylko się wygłupiałem.
You know, I was just talking a bit of smack, you know, what you do, what you do.
I don't want to be seen as a joke. This is make or break.
Chcę być postrzegany jako prawdziwy sportowiec.
I've been wrestling for six years. And if something's gonna happen, it's gonna happen right now.
Uprawiam zapasy od sześciu lat. Najwyższa pora na przełom.
Coming up on World of Hurt.
Za chwilę.
Good to see you guys are working out, but you need to work out a lot harder than that.
Za słabo ćwiczycie, przyłóżcie się bardziej.
Hustle, hustle, hustle. Come on, Carlo.
Weź się w garść, królewno.
Before the break on World of Hurt.
Wcześniej w programie.
You like getting shoved around?
Lubisz, jak się tobą pomiata?
Do something about it.
Broń się.
Good stuff, princess.
I co, królewno?
Man, whoa, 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 whoa.
With tensions high after a grueling morning session, Lance decides to push his students even further.
Po porannym treningu atmosfera jest napięta. Lance postanawia ją rozluźnić.
Uh, hey, hey, Lance here.
Okay, everybody, finish up what you're doing.
Przerwijcie ćwiczenia.
Good to see you guys are working out, but you need to work out a lot harder than that.
Doceniam wasz zapał do pracy, ale za mało się przykładacie.
I want twenty, all right? A lot of people take this business lightly.
Nie traktujecie treningu dość poważnie.
You gotta be in shape. You gotta be able to bring it, especially for the smaller guys.
Musicie trzymać formę.
You've gotta be able to go. You gotta be able to go hard.
Wypracować siłę mięśni. Dotyczy to zwłaszcza drobniejszych zawodników.
All right, I got a cardio circuit I wanna work you guys through. It's gonna be tough. We're gonna start with a shuttle run. Starting here, I want you touching each line and back.
Zrobimy trening wydolnościowy.
You're moving over here to push-ups. I want your chest touching the floor.
Pierwsza dwójka biega od linii do linii.
I want you coming all the way up.
Potem pompki.
Going to Hindu squats.
Klatka piersiowa do samej ziemi.
But I want them deep and I want them decent.
Następnie przysiady, głębokie. I bez kantowania.
I don't want any of this. We're doing leg raises.
Brzuszki, nogi wysoko.
Bring them up. He's gonna push them back down.
Na koniec podskoki.
Your last station are the box jumps. Gotta come up. Gotta come down.
Musicie mieć mocne nogi.
Gotta come up. Gotta come down. We need explosion in your legs, especially guys like you.
Zwłaszcza ty.
Ready? Go.
Gotowi? Start.
Time.
Zmiana.
Next station. Come on, hustle, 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 hustle.
trzydzieści sekund. Zmiana.
thirty seconds. Next station.
Come on, brother.
Hustle. Time.
What are you doing, man?
Let's go. Last station. Come on.
What are you doing?
Last.
Come on.
Next station, move. Are you ready? Come on, Carlo. Ben, don't worry about him.
Nie oglądajcie się na niego.
Don't worry about him. Do your station. You ready?
He fell to the ground and started throwing up.
Padł na kolana i zwymiotował.
Night. At your station. Do yours. Worry about him.
You know, it's tough business.
W tym sporcie nie ma miejsca dla mięczaków.
Toughen up. You know what I mean? Hey, man up, princess.
Weź się w garść, królewno.
Go.
I just got my ass kicked pretty much.
Dostałem w kość.
Feeling like crap, my body's killing me.
Paskudnie się czuję. Wszystko mnie boli.
Which is,
I don't.
What's that look in your face then?
Co tak patrzysz?
listen, I'm not trying to say you, you just got to pick up your game.
Nie nabijam się z ciebie. Weź się w garść.
Dylan is really, you know, pounding that in that he's a big, tough guy, and obviously he's in, he's in impressive shape, and, and Carlo's a little guy, so he's really just picking on him.
Dylan jest wielki i silny, ma żelazną kondycję. Dokucza Karlowi, który jest od niego znacznie mniejszy i słabszy.
Tennille, I'm out. See you later.
The last thing I need when I'm down is to be kicked.
Ostatnie, czego mi jeszcze potrzeba, to takie docinki.
You know what I mean? It's been, it's happened my whole freaking life. I get kicked when I'm down.
Ludzie poniżali mnie przez całe życie.
I get told that I'm not gonna make it, I'm too small, I'm not gonna get better with people like that talking shit and trying to hold me down.
Wyśmiewali mnie, mówili, że nigdy nie spełnię swoich marzeń, bo jestem za niski i za słaby. Nie dam się dłużej tak traktować. Umiem walczyć z przeciwnościami losu.
I'm used to fighting against the odds. I just can't wait to punch him in the face.
Mam ochotę mu przyłożyć.
Coming up on World of Hurt.
Za chwilę.
Why'd you stop? Why'd you hesitate?
Dlaczego się zawahałeś? Wypadłem z ringu.
I fell at the ring, and um, as I got up, I saw him about to like charge at me.
Podnosząc się, zobaczyłem, że szykuje się do skoku.
I was pretty happy when it looked like he stance and stopped.
Na szczęście stchórzył.
Before the break on World of Hurt.
Wcześniej w programie.
Are you ready?
Gotowi?
Come on, Carlo. Ben, don't worry about him.
Nie oglądajcie się na niego.
Don't worry about him. Do your station. You ready?
Hey, man up, princess.
Weź się w garść, królewno.
Go.
A new day begins, and Carlo's enormous opponents have taken a toll on his small frame and have weakened his right knee.
Po wczorajszym sparingu Karlowi doskwiera prawe kolano.
Okay, everybody listen up. We're gonna continue moving on, working on our aggression.
Dziś kontynuujemy ćwiczenia w okazywaniu agresji.
Again, not so much just punching and kicking at this point. It's working through your wrestling repertoire, bringing that aggression, bringing that energy to everything that you do.
Liczy się nie siła uderzeń i kopnięć, ale to, jakie techniki prezentujecie.
All right, I need two people in.
Dajcie w nich upust agresji. Dwie osoby na ring.
Good, hustle, nice.
Aggression is more than hard hits and sellable reactions.
Agresja to coś więcej niż mocne ataki i wiarygodne reakcje.
It's about taking risks and pushing boundaries.
To także gotowość do ryzyka.
Good, that's what I like to see.
Bardzo dobrze.
Lance calls for Dylan and Carlo.
Lance wzywa na ring Dylana i Karla.
Guarantee you're gonna learn something.
An aggressive performance will silence Dylan.
Oczekuje brutalnej walki.
Go at it wrestling, move, work through what you do.
Come on, princess. Jump in.
Chodź, królewno, wskakuj.
Come on, princess. In you get.
Okay, enough.
Let me teach you a lesson.
You gotta bring it. You gotta bring it from here. He's a lot bigger than you, all right?
Postaraj się, jest od ciebie większy, łatwo go nie pokonasz.
When you get into your stuff, you gotta bring that energy.
Nie daj się zepchnąć do defensywy.
You gotta bring that up offense.
Let me give you a lesson, princess.
Do what it is you do.
Shut up and give you a lesson. Come on, princess.
Come on, Carlo.
Come on, princess. You gotta learn is to stay down.
See some fighting.
Come on, Carlo. Come on, you little princess.
Come on, Carlo. Bring it.
Ah, that's what you want to do.
There you go.
Oh.
Good.
Dobrze.
Why'd you stop? Why'd you hesitate?
Dlaczego się zatrzymałeś?
Did you hesitate 'cause this is practice and you don't wanna do that here?
Zawahałeś się, bo to trening, czy dlatego, że nie wykonujesz tej techniki?
Or did you hesitate 'cause you don't usually do it?
I just, it's just, it's not something I do.
Zazwyczaj jej nie wykonuję.
Maybe it's something you need to do.
A powinieneś.
He kicked me in the face pretty hard.
Kopnął mnie w twarz.
I fell at the ring, and um, as I got up, I saw him about to like charge at me and just go diving over the top on me, you know.
Wypadłem z ringu. Podnosząc się, zobaczyłem, że szykuje się do skoku. Na szczęście stchórzył.
And um, I was pretty happy when it looked like he shit his pants and stopped.
Again, he laid an ass whooping on you. The people got behind you.
Spuścił ci łomot.
Everybody in here got behind you.
Kibice trzymali twoją stronę.
That's the exclamation point on the end of this.
To najlepszy moment na taki atak.
You remember my debut in W C W?
Pamiętasz moją debiutancką walkę?
What did I do?
Co zrobiłem? Skoczyłeś.
I went out to the floor.
Z ringu.
People remembered it. The place went unglued.
Ludzie to zapamiętali.
It was worth the risk.
Ryzyko się opłaciło.
You gotta be prepared to take that risk.
Czasem trzeba się przełamać.
No one wants to die. This he's too young to die.
Nikt nie chce umrzeć młodo, ale i tak każdy w końcu wyciągnie kopyta.
Everyone has to die one day, but you don't want to be doing a dive in a wrestling ring.
Głupio by było zejść po spartolonym skoku.
You ready to take that risk?
Jesteś gotów zaryzykować?
You sort of hesitated, okay? You gotta pick your chances, you gotta take your risks.
Nie wahaj się, musisz spróbować.
Yeah.
You gotta bring that extra step. You gotta find it in here.
Znajdź w sobie odwagę.
I know it's a long way, but you just gotta do it.
Skok jest długi, ale wykonalny.
You gotta do it. There's no baby steps in this business.
Tu nie ma miejsca na półśrodki.
I get nighter. Be willing to find it in yourself.
A dive out of the ring is a deadly move, but it's the only believable way that a man of Carlo's stature would have any chance of taking down Dylan.
Skok z ringu jest niebezpieczny, ale tylko w ten sposób ktoś wzrostu Karla może pokonać przeciwnika takiego jak Dylan.
Therefore, find it in yourself, Carl. Find it in yourself.
Znajdź w sobie tę siłę.
You gotta take a risk.
Zaryzykuj.
Nighter, I need you in here. Sometimes it's willing to take that risk that puts you over the top.
Czasem ryzyko się opłaca. Dzięki niemu zwyciężysz.
When the crowd's there and you feel that energy, sometimes this is worth it.
Doping kibiców doda ci skrzydeł.
It's your way of standing out.
Zapamiętają cię.
Bring it. Good job.
Brawo.
You know what? It ended up really well.
Dobrze poszło.
It gave me that aggression that I needed.
Byłem naprawdę agresywny.
Took me to that next level of, all right, if you're gonna be a dick, then you're gonna pay for it.
Zacząłem atakować Dylana.
Getting to punch Dylan in the face and clearing a good dive and knowing what I have to do to, to get to the next level and to improve and knowing what I need to take with me into the show, feeling pretty good.
Uderzyłem go w twarz, a potem wykonałem skok. Okazałem się lepszy. I dobrze się z tym czuję.
Carlo arrives at the live event and notices that the ring is dramatically different than the one at Lance's Academy.
Okazuje się, że ring jest zupełnie inny od tego w akademii.
W
W porządku? Zauważyliście, że liny są zawieszone wyżej, a sam ring jest mniejszy? Boki są krótsze o jakiś metr dwa, a liny rozciągnięto o dwa centymetry wyżej. Spakowałeś sprężyny? Mogą się przydać. Nie bój się. Dziś odbywa się kolejna gala. Będę miał okazję pokazać to, czego się nauczyłem i nad czym tak ciężko pracowałem. Udowodnię, że nie boję się ryzyka. Kiedy przyjdzie właściwy moment, wykonam skok.
And when the time comes and push comes to shove, I can jump and take that risk, take that leap of faith. But it's good. It's good.
Kolej na nas.
Lance has prepared Carlo to
Lance wystawił do walki Carla i Dylana.
execute the dive in front of a
Carlo wygra walkę skacząc z ringu.
to sell a victory.
Introducing first, hailing from Melbourne, Australia, he is Dylan Knight.
It's probably like, like five feet shorter. And the
Ring jest krótszy o jakieś dwa metry, a liny zawieszono o pięć centymetrów wyżej. Mam mniej miejsca na rozpęd i muszę mocniej się wybić. Jeśli się zawaham albo źle wykonam skok, najpewniej skręcę kark. Wystarczy drobny błąd.
Weighing in at one hundred ninety pounds, hailing from Melbourne, Australia, is Carlo Cash Money Cannon.
And here comes Carlo Cannon. Something has gone wrong. Carlo is down on one knee.
You okay?
Co się stało? Moje kolano. Mamy niewielkie opóźnienie. Dylan czeka na przeciwnika. Nie wiem, co się stało. Pośliznąłem się, wchodząc na salę. Kolano nie wytrzymało i padłem. Walka nawet się nie zaczęła. Nie wiem, jak wejdę na ring, nie wspominając nawet o walce. Za chwilę. Poślizgnąłem się podczas obrotu. Kolano nie wytrzymało. Wcześniej w programie.
Hailing from Melbourne, Australia, is Carlo Cash Money Cannon.
What about the next match? How are you gonna do?
Co teraz? Dam radę, zaraz mi przejdzie.
Carlo tensors his knee, refusing to give up.
Carlo obandażowuje kolano.
Hailing from Melbourne, Australia, he is
Carlo decides to go on with the match in spite of the possibility of permanent damage to his knee.
Zawodnik postanawia stanąć do walki, choć grozi to uszkodzeniem stawu.
They lock up in the middle of the ring. Down goes Carlo once again. Over top, sunset flip, pin, here we go. Could be over, two, and no. Down comes Carlo. Nice drop kick. Off the ropes, reverses Carlo into the ropes. Holy shit. Up top, scissor hold takedown. Carlo lands a stiff kick to the face. Big headbutt by Dylan, puts an end to Carlo's comeback. Dylan sent to the outside. Carlo signaling he's going for the dive. Here we go. How many? Yeah! Ha!
Carlo nails the dive, and the fans go wild.
Carlo wykonuje skok. Kibice szaleją.
Both men down on the outside of the ring. Cannon puts Dylan back into the ring as the ref reaches the four count. Tries to send Dylan off the ropes, but he reverses into a, another scissor takedown. He's got him tucked in the middle of the ring. It's over. Carlo pulls off the upset.
your winner, Carlo Cash Money Cannon.
Carlo cheering his way.
I'm out there. I couldn't do the jumping and bopping that I normally do.
Miałem problem ze zwykłymi skokami i obrotami, a nawet schodzeniem.
High-fiving fans, I'm like, I don't know how the hell I'm gonna do all this crazy.
Witając fanów, zastanawiałem się, na co się porywam.
Something happens out there, and something takes over, and you can do more than you think you can,
Ale gdy stanąłem na ringu, wszystko się zmieniło. Znalazłem w sobie pokłady energii i sił.
no matter how much it fucking hurts.
Przestałem zważać na ból.
Sorry, man, like,
What are you apologising for, man?
Przepraszam.
We got through it.
A niby za co? To część show.
Man, we got through it. It's all right, man. We got through it.
Lance na pewno był z nas dumny.
Lance would be really proud of that one.
Today's uh, evaluation day. Lance's evaluation is very important to me.
Dziś Lance ocenia nasze postępy.
Um, I, I respect his opinion and I look up to him a lot, so I believe he can help me get to where I need to go.
Bardzo go szanuję i liczę się z jego zdaniem. Dzięki niemu mam szansę zostać znanym zapaśnikiem.
I'm a little bit nervous just because
Denerwuję się, bo pobyt w akademii to dla mnie szansa.
I feel like the show was my chance to, to prove a point and fight from underneath and show that it doesn't matter how small I am, that I can bring a fight.
Chcę udowodnić, że potrafię walczyć, a mój wzrost nie ma znaczenia. Oby moja postawa na gali wywarła na Lance'ie dobre wrażenie.
And because of what happened, I still want to show that even though, you know, that happened, that hopefully he saw that I had that fight and that strength.
Thanks for coming. Have a seat.
Usiądź.
Do you know why you haven't made it yet?
Wiesz, dlaczego ci się nie udaje?
Obviously, your size.
Częściowo przez wzrost.
No matter how much weight you put on, you're never going to be two hundred fifty pounds.
Możesz katować się na siłowni, ale nigdy nie będziesz ważył stu kilo.
You're not at least be able to still wrestle. I think you've got everything to overcome that.
Mimo to masz w sobie potencjał.
You're gonna make money.
Przebijesz się.
You know what I mean? You've got the charisma coming out your ears, you've got the energy, the repertoire, and obviously, you know, you, you've got the guts to suck it up.
Jesteś charyzmatyczny, przebojowy i prezentujesz szeroki repertuar technik, a do tego jesteś odważny.
You know what I mean? You hurt your knee at the beginning of that match, and no one knew it till you hit the locker room. There's no guarantees, but if you push hard enough, I do believe you have what it takes to overcome the size issue.
Uszkodziłeś kolano wchodząc na salę, ale my dowiedzieliśmy się o tym dopiero po walce.
It's just making sure you learn every day, making sure you get back in that ring and work hard every chance you get.
Trzymaj tak dalej, a twój wzrost nie będzie miał żadnego znaczenia. Trenuj ciężko, ucz się i zdobywaj doświadczenie, a sława i pieniądze przyjdą same.
And you will make money. And then there's nothing stopping you.
Nic cię nie powstrzyma.
Thanks so much.
Dzięki.
All right?
You know, I came here just, uh, you know, for an experience, see if I can get to the next level.
Przyszedłem tu czegoś się nauczyć.
And after his evaluation, saying I've got a chance.
Lance dodał mi wiary w siebie.
So I think what I'm gonna do is get lean, look a million bucks, and give this thing a real shot.
Popracuję nad formą i stanę do walki. Jeszcze mnie zobaczycie.
'Cause you will see Carlo Cannon again.
To nie koniec.
This isn't the end.
Tekst polski Witold Buchwald. Czytał Radosław Popłonikowski.